Dzień dobry. Nasz dzisiejszy gość jest absolwentem Warszawskiej Akademii Medycznej, specjalizuje się w zaawansowanej endodoncji, protetyce i leczeniu zachowawczym oraz szeroko rozumianej stomatologii estetycznej. Pasjonat stomatologii estetycznej i planowania Digital Smile Design. Specjalista i także pasjonat cyfrowej fotografii stomatologicznej. Twórca protokołu fotograficznego w placówkach X-Ray. Moim i Państwa gościem jest lekarz stomatolog Konrad Chłystowski. Dzień dobry, Konrad.
Dzień dobry, dzień dobry, Laura.
Bardzo się cieszę, że zechciałeś zostać naszym gościem w dzisiejszym programie. E, przywiozłeś tutaj ze sobą kawałek e, ciężkiej, ciężkiej walizki.
Tak, tak.
Słuchaj, co to takiego jest?
W tej walizce znajduje się sprzęt fotograficzny do wykorzystywania w stomatologii, który no, później Państwu pokażemy.
Konrad, słuchaj, czy dokumentacja fotograficzna w gabinecie stomatologicznym to już jest must have?
Jak najbardziej. Zdecydowanie w obecnych czasach dokumentacja fotograficzna musi być wykonywana. Możemy ją stosować w leczeniu interdyscyplinarnym, przy kontakcie z innymi lekarzami, możemy wykorzystywać je do kontaktu z samym pacjentem, przedstawić mu możliwości leczenia, zobrazować je na podstawie tej foto, fotografii.
No właśnie o to miałam zapytać, jakie korzyści pacjent czerpie z tej fotografii cyfrowej?
No głównie to, że możemy przeprowadzić takie planowanie lepiej, sprawniej, dokładniej i możemy też pacjentowi za pośrednictwem takich protokołów Smile Design pokazać pacjentowi, zanim cokolwiek się zrobi w ustach, jak będzie wyglądał efekt ostateczny.
Czyli tutaj działamy na wyobraźnię pacjenta.
Tak, tak, tak.
Słuchaj, czy będąc lekarzem, stomatologiem z marszu mogę zostać takim fotografem w swoim gabinecie?
<laughs> Można próbować. <laughs> Można próbować, natomiast nie jest to na pewno łatwa droga. Potrzeba do tego po pierwsze wiedzy, przede wszystkim wiedzy, a po drugie sprzętu. To może ograniczać e, e, tą chęć e, wejścia w to.
Słuchaj, no ale na przykład, jeżeli już tam posiadam jakiś sprzęt fotograficzny, taki średni, ze średniej półki, e, fotografuję sobie kwiatki, tam, nie wiem, krajobrazy, rodzinę, to czy takim sprzętem też mogę spróbować, czy nie?
Mhm.
Czy spróbować można?
Spróbować można. Zawsze, zawsze jest to jakaś dokumentacja, natomiast Jakość takich zdjęć na pewno nie będzie porównywalna do jakości zdjęć wykonanych profesjonalnie i sprzętem profesjonalnym.
Czyli warto zainwestować w dobry sprzęt, tak?
Zdecydowanie, zdecydowanie.
Słuchaj, no to nie pozostaje mi nic innego, jak poprosić Cię, żebyś otworzył tą magiczną walizę, bo siedzę tutaj jak na szpilkach, jestem bardzo ciekawa, co ona zawiera.
Proszę bardzo.
Ciężka jest jak piorun, proszę Państwa, e, więc e, domyślam się, że sprzęt też jest zacny.
Tak, może tą stroną będzie wygodniej. O.
Mhm, dobra. Co tutaj, co się składa na, na cały ten zestaw? Bo rozumiem, że to jest taki typowo stomatologiczny sprzęt, tak?
Zestaw. To jest tak, to jest, to jest zestaw, który zaprojektowaliśmy też właśnie z, z X-Rayem. Jako taki zestaw podstawowy, ale mocno zaawansowany technologicznie, tak? Bo oczywiście można to jeszcze rozszerzać. Pierwszą niezbędną rzeczą jest aparat. Tutaj jest już cały aparat. To jest body. Jest obiektyw, jest lampa. Lampa jest to lampa pierścieniowa, lampa do zdjęć makro, yy, która yy, ma na celu doświetlenie zdjęć yy, wewnątrzustnych, jak i zewnątrzustnych, żeby one były bardziej plastyczne i żeby nie, nie było yy, światłocieni.
Mhm. Mhm. Co dalej? Mamy lampę, mamy body.
Tak, jest, włożymy to na razie tak.
Dobra.
Jest tutaj, to, to jest cały komplet, tak? Do tego jest potrzebny nam obiektyw, obiektyw makro.
Obiektyw
W tym przypadku jest to obiektyw sto milimetrów. Dlaczego sto milimetrów? Dlatego, że te zdjęcia są wtedy bardzo naturalne, jeżeli chodzi o proporcje. Także przedział pomiędzy osiemdziesiąt a sto dwadzieścia milimetrów ogniskowej to jest taki, taki przedział, który najbardziej naturalnie odzwierciedla proporcje wykonywanych zdjęć.
jest najlepszy.
No i cała okowa, kontrastory, lusterka wewnątrzustne, retraktory do odsuwania warg i policzków, no i osprzęt do ładowania. Tak? Ładowarka do akumulatorków w body i ładowarka do akumulatorków w lampie.
No to już teraz wiem, że bez konkretnego przeszkolenia ciężko byłoby sobie poradzić z takim sprzętem i z całym tym oprzyrządowaniem. Słuchaj, rozumiem, że można się zapisać na przykład do Ciebie na takie szkolenie.
Organizujemy kursy z podstaw fotografii stomatologicznej. No i na tych kursach można już zapoznać się z Protokołem całym fotograficznym, jak te zdjęcia wykonywać, ale też jak obsługiwać taki zaawansowany sprzęt, no bo on wymaga wiedzy.
Taki sprzęt. Mhm.
To nie jest tak, że się siądzie i od razu te zdjęcia będą same się robiły.
Że samo posiadanie, samo posiadanie sprzętu gwarantuje nam już jakość.
No nie, niestety, niestety, niestety. To fotografia w stomatologii mm, cechuje się tym, że te zdjęcia mają być powtarzalne, czyli musimy wiedzieć dokładnie, jak ustawić ten aparat. To nie są ustawienia e, tak jak w małpce się ustawia i, i aparat sam dobiera te nastawy, tylko żeby ustawić ten aparat w taki sposób, żeby te zdjęcia mogły być e, wykonywane tak samo e, przy, za każdym razem, tak? U każdego pacjenta, żeby nie było potem problemów, e, że te zdjęcia się czymś różnią, żeby one miały takie same światło, tak, taką samą um, głębię ostrości e, i były wykonywane w takich samych warunkach.
Mhm. Słuchaj, dobra, i teraz tak, jeśli chodzi o te retraktory, tak? Tutaj są retraktory, tak, a to jest?
To są retraktory, to są lustereczka, a tutaj są kontrastory.
To są lustereczka. Mhm. Y Mógłbyś tak w przybliżeniu opisać, jak się, jak się z tego korzysta? Ja wiem, ja wiem, że w niedzielę, <laughs> że w niedzielę jest, proszę Państwa, szkolenie, przynajmniej taki krótki, krótki zarys, tak, jak korzystać z fotografii cyfrowej, cyfrowej podczas dni otwartych sieci placówek X-Ray, ale może chociaż na, tak, na, na taki smaczek byś nam powiedział.
Tak, wszystko. <laughs> Tak, oczywiście. Tak. No to są tak naprawdę akcesoria dodatkowe, które są niezbędne w stomatologii, tak, żeby dokładnie uwidocznić pole, które chcemy zobrazować na zdjęciu.
Niezbędne.
No stosujemy retraktory do odsłonięcia wargi policzków, żeby te wargi i policzki właśnie nie zasłaniały nam tego, co chcemy sfotografować.
Mhm. Mhm.
Kontrastory natomiast, one służą do tego, są takie płytki, które stosujemy do tego, żeby coś schować, tak? Czyli na przykład nie chcemy widzieć którychś zębów, na przykład dolnych, możemy takim tłem je zasłonić, wyizolować, wtedy mamy piękne, ładne górne zęby tylko sfotografowane, a lusterka służą do miejsc trudnych albo do wykonywania zdjęć łuków i powierzchni okluzyjnych, czyli powierzchni żujących, żeby na przykład zobaczyć guzki, żeby zobaczyć, jak cały łuk się manifestuje i żeby móc go ocenić.
Mhm. Okej. Mhm. Konrad, ponieważ protokół tworzyliście wspólnie z placówkami X-Ray, to powiedz tak w kilku słowach, co składa się na ten protokół.
Na protokół składa się seria zdjęć, jedna seria zdjęć portretowych, tak zwanych zdjęć zewnątrzustnych. Druga seria to jest seria zdjęć w zbliżeniu, tak zwanych close-upów, oraz trzecia seria jest, to są to zdjęcia wewnątrzustne.
Mhm.
I ten komplet jest usystematyzowany też w takiej formatce, która pozwala na jasny, czytelny, taki przejrzysty sposób, gdzie po jednym spojrzeniu możemy omieść całego pacjenta. Nie trzeba prze, przerzucać tych zdjęć, tylko widać od lewej do prawej, jak ten pacjent wygląda.
W Twojej praktyce przy każdym pacjencie zaczynasz, tak, pracę od wykonania protokołu.
Tak, wykonuję. Tak, tak. Zdecydowanie. Każdego pacjenta pierwszorazowego, jeżeli skłania się do leczenia, obfotografowujemy, mówiąc potocznie, z każdej strony.
Z każdej strony. Jest, rozumiem, to też dobra forma takiej dokumentacji zabezpieczającej kontakt z pacjentem i Waszą pracę, tak?
Tak, fotografia i taki protokół fotograficzny, który wykonujemy, rozszerza dokumentację fotograficzną i zapewnia bezpieczeństwo lekarzowi, ponieważ no, jest to, jest to zwizualizowane, tak, co, z czym pacjent przyszedł, jaki był problem i
Jak dalej to wszystko wyglądało? Bo rozumiem, że na każdym etapie robicie potem...
można na każdym etapie robić to i to się stosuje, tak, czyli na przykład pacjent przychodzi do gabinetu, wykonujemy dokumentację wstępną, czyli zdjęcia takie pierwsze i potem możemy wykonywać na każdym etapie leczenia zdjęcia, czyli dokumentujemy proces leczenia.
Mhm. W jakich przypadkach używa się protokołu? Bo rozumiem, że nie przy każdym pacjencie używacie.
No, jeżeli o nas chodzi i o mnie chodzi, to ja używam protokołu fotograficznego przy każdym pacjencie pierwszorazowym, który rozpoczyna leczenie.
To przy każdym.
Nie mówię o każdym pacjencie, który przyjdzie do kliniki i zapyta o, o coś, natomiast przy każdym pacjencie, którym, u którego rozpoczynamy leczenie, wykonujemy taką dokumentację wstępną, a następnie wykonujemy zdjęcia w trakcie leczenia, rejestrując proces cały. To pozwala nam na właśnie możliwość konsultacji z innymi lekarzami, bo najczęściej, najczęściej te leczenia duże są leczeniami, gdzie musimy komunikować się razem, ponieważ jako lekarze ma, mamy swoje specjalności, więc to pozwala nam bez udziału pacjenta, nie musimy razem się wszyscy tłoczyć przy pacjencie, tylko możemy takie...
I stresować go. <laughs>
No tak, ale to myślę, że nawet nie chodzi o stres, tylko chodzi o czas każdego z lekarzy i pacjenta, żeby to wszystko zazębić, to jest ciężkie. A tutaj daje nam to tą możliwość, że bez udziału pacjenta możesz go omówić.
No tak.
Nawet możesz zadzwonić do kolegi i powiedzieć, zostawiłem ci zdjęcia, zobacz, chcę się dowiedzieć tego i tego. I nawet nie musicie być razem w pokoju, żebyś, żeby, żeby, ten przepływ, żeby ten przepływ informacji był.
Żeby coś ustalić. Mhm.
Także to jest naprawdę bardzo dobre narzędzie komunikacyjne. No i tak samo można to zrobić właśnie z laboratorium, czy, czy nawet, tak jak mówiłem, przedstawić pacjentowi plan leczenia, wizualizację.
Czy zdarzają Wam się takie pytania bądź stwierdzenia ze strony pacjenta, że panie doktorze, ale ja taka nieuczesana, albo źle wychodzę na zdjęciach?
Tak. Tak. <laughs> Jest to dosyć częste.
Ja sam mam problem przed aparatem, wolę być z tej drugiej strony i się też mieszam i, i, i czuję się niekomfortowo. Natomiast tak, zdarzają się takie sytuacje, no wtedy trzeba tą sytuację rozluźnić i, i powiedzieć, że to są zdjęcia specjalne do, do leczenia, a nie do tego, żeby, żeby je ktoś oglądał i, i patrzył, czy, czy ktoś jest dobrze uczesany, czy dobrą koszulkę założył. Więc, więc tak, spotykamy się z tym.
Ale odmów nie ma.
Nie, nie zdarzyło mi się, natomiast faktycznie są problemy, zdarzają się problemy, gdzie pacjent na przykład nie potrafi się uśmiechnąć, tak? Robi to sztucznie, a chcemy ten naturalny uśmiech uzyskać. I znowu powiem, że sam, sam mam z tym problem i rozumiem takich pacjentów, staram się wtedy właśnie jakoś tak podejść do tego na luzie, na luzie i, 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 i sprowokować pacjenta do takiego uśmiechu, nawet czystym żartem, i wtedy strzelić szybko zdjęcie, które, które będzie właśnie odpowiadało temu protokołowi.
No to macie pewnie całą gamę takich zdjęć po dowcipach.
No. Jest trochę, jest trochę, jest trochę, tak.
Radosnych.
No.
Słuchaj, e, oprócz, e, oprócz tego, że e, działamy na wyobraźnię pacjenta, oprócz tego, że e, mamy krok po kroku udokumentowaną całą pracę, e, co jeszcze zyskuje lekarz, e, korzystając e, z protokołu?
Dla lekarza wykonywanie takiego protokołu to jest przede wszystkim rozszerzenie dokumentacji medycznej i zwiększenie swojego własnego bezpieczeństwa pracy. Lekarz taki może wykorzystać takie zdjęcia do komunikacji czy z pacjentem, czy z innym lekarzem, którym, z którym planuje leczenie interdyscyplinarne. Może też komunikować się w czytelny sposób z laboratorium przy wykonywaniu prac protetycznych.
Konrad, słuchaj, no placówki X-ray to nie gabinet stomatologiczny. Pacjent nie siada na fotelu i wiesz, tych wszystkich rzeczy nie stosujecie. Jak to wygląda?
No, w placówkach zorganizowaliśmy takie mini studia i one są wyposażone lepiej, ponieważ oprócz takiego zestawu, bo to jest taki klasyczny zestaw, tam stosujemy jeszcze tła takie za pacjentem, żeby nie było żadnych tak zwanych szumów.
Mhm. Mhm.
Stosujemy lampy studyjne, które dużo lepiej doświetlają, oprócz tej lampy jeszcze pole, które, które fotografujemy, czyli takiego pacjenta. Dodatkowo cały aparat jest usytuowany na statywie, więc te zdjęcia, które są wykonywane, są powtarzalne, ponieważ nastawy tych wszystkich rzeczy są takie same dla każdego pacjenta.
Są takie same. Mhm.
Więc tutaj wykonując takie zdjęcia w placówce X-ray ma, macie pewność, że Każdy protokół wykonany będzie wykonywany w takich samych warunkach, co daje tą powtarzalność. Ten protokół w X-rayu działa w bardzo fajny sposób, ponieważ wykonywany jest w placówce, która świadczy usługi wykonywania diagnostyki radiologicznej, więc pacjent kierowany przez lekarza, który może kierować tak naprawdę zdalnie, elektronicznie takiego pacjenta podczas wykonywania badań radiologicznych, placówka świadczy też takie usługi właśnie jak wykonanie protokołu fotograficznego, czy chociażby wykonanie skanowania wewnątrzustnego. I wszystkie te rzeczy są bardzo istotnymi badaniami, ponieważ one pozwalają lekarzowi dostać dosyć dużo informacji, zanim takiego pacjenta przyjmie na jakąś większą konsultację.
Czyli takie znaczy szerokie spektrum po prostu y, całego uzębienia danego pacjenta, z którym możecie popracować po prostu każdy u siebie.
Tak. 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 Tutaj nawet chodzi też o to, że jeżeli na przykład przychodzi pacjent po prostu pierwszorazowy do gabinetu, gabinet nie ma takich możliwości we własnym zakresie wykonania takich badań, jeżeli skieruje takiego pacjenta do takiej placówki, to ten pacjent wraca od razu.
I rozumiem. I razem z badaniami z, radiologicznymi dostaje od razu ten protokół, tak?
Tak, tylko że badania, tak, dostaje ten protokół fotograficzny. Ale co ciekawe właśnie jeszcze, że te wszystkie badania, one są wysyłane, dostęp do nich przez lekarza i pacjenta jest bezpośredni po zrobieniu za pośrednictwem internetu. Czyli my możemy się połączyć.
Czyli wszystko zdalnie.
Przy, tak, ale oczywiście też można dostać to na płycie wszystko, tak, oczywiście, czy na, czy na, czy na kliszy. Niemniej jednak lekarz taki ma do tego dostęp, zanim pacjent, jeżeli pacjent ma wykonane takie badanie, zrobił sobie takie badanie, zrobił protokół, e, zrobił badanie radiologiczne i na przykład zrobił jeszcze e, skanowanie wewnątrzustne, to w tym momencie te trzy rzeczy e, trafiają do lekarza, zanim ten pacjent jeszcze do niego przyjdzie.
Mhm.
On może się z tym zapoznać wcześniej, przeanalizować wszystko.
Tak, czyli może sobie przeanalizować, tak, całą historię.
Jak pacjent przyjdzie, to on nie otwiera tego wszystkiego i dopiero wtedy zastanawia się, co by zrobił, tylko może się przygotować. Jak pacjent przychodzi, to taki lekarz jest już przygotowany do tego pacjenta. On oczywiście musi go zobaczyć najpierw, tak?
No tak.
Ale jeżeli widział, powiedzmy, tak, już mogą się zrobić, może zrobić sobie konspekt do tego i wtedy taki pacjent będzie obsłużony dużo, le- dużo znacznie lepiej, tak?
No już pewne pomysły gdzieś tam się w głowie, tak, rodzą.
Przez takiego lekarza.
No jest to też oszczędność czasu, umówmy się, tak, zdecydowanie.
Oszczędność czasu, tak, zdecydowanie.
Na koniec myślę dwie możliwości. Albo, drodzy Państwo, zainwestować w taki fantastyczny sprzęt, Udać się na profesjonalne szkolenie z wykorzystaniem tego sprzętu i później można też korzystać z niego przy różnych okolicznościowych imprezach, <laughs> nie tylko w gabinecie.
Tak, tak. No dosyć ciężki sprzęt do robienia takich zdjęć spacerowych. O.
Spacerowych, tak. No ale tu mamy tę możliwość zrobienia zdjęć makro, tak, to możemy sobie tam...
Tak. No tutaj już można naprawdę pobawić się w fotografię i można skorzystać z tego sprzętu i już hobbystycznie robić profesjonalnie zdjęcia portretowe i makro.
Tak, tak, oczywiście ja jakby po, po, pozwalamy sobie tutaj tak na drobny żart, oczywiście jest to sprzęt głównie do stomatologii cyfrowej, e, natomiast drugą opcją jest skorzystanie z usług takich placówek jak X-Ray, które w swojej ofercie oprócz badań radio, takich diagnosty-, diagnostyki radiologicznej mają w swojej ofercie mm, od razu protokół fotografii stomatologicznej, która może wesprzeć leczenie w Państwa gabinetach i zdejmie Wam z głowy posiadanie tego sprzętu. Jednakże zachęcamy mimo wszystko do skorzystania z wiedzy pana doktora, którą przekażę Państwu już w najbliższą niedzielę podczas dni otwartych w sieci placówek X-Ray, bo wiem, Konrad, że w niedzielę, zdaje się, będziesz robił takie krótkie warsztaty.
Tak, warsztaty będą w niedzielę, w sobotę będzie e, miła impreza in- inauguracyjna.
Tak, miły happening. <laughs> A w niedzielę będą warsztaty, między innymi z fotografii cyfrowej w stomatologii, więc serdecznie Państwa zapraszamy. Konrad, Tobie bardzo dziękuję za poświęcony czas i za wyjaśnienie nam tych wszystkich e, niuansów związanych z fotografią cyfrową.
Dziękuję, Laura.
Mam świadomość pełną, że moglibyśmy tutaj rozmawiać godzinami. Czas mamy w pewien sposób ograniczony, tym bardziej e, myślę, że na najbardziej nurtujące Państwa pytanie udało nam się odpowiedzieć.
Ograniczony.
A jeśli nie, no to do zobaczenia w sobotę.
Do zobaczenia.
Do zobaczenia.